Ranking jedzenia, o którym nawija Kaz Bałagane, przy którym posłużyłem się materiałem użytkownika Mama Heads. Ale wybaczcie, ocenimy tylko połowę, bo jest tego za dużo, resztę kiedy indziej. Git? Wybacz pan, przepraszam, wybacz.
Naleśniczka on.
Naleśniczki dospermione.
Kaszę bulgur. Salsicie.
Ale bym opierdolił.
Hot doga.
Hot dog mniam, mniam, mniam.
Stroganowa.
Tak średnio.
Cheese'a i może nuggetsy.
Gituwa.
Krakersa.
Szczerze to bym pochrupał, ale nie jakoś giga zajebiście.
Magdalenkę.
Oj kurwa, Magdalenka, oj tak.
Schaba.
Przyjąłbym schabik.
Tuńczyka chcę w tempurze.
Spoczko.
Łososia spory.
No nie brzmi to jak najlepszy łosoś.
Bangę.
A to nie brzmi jak najlepsza rybka.
Flądrę.
Flądra to w ogóle do pizdy.
Kapustę.
Kapuszkę to by zjadł.
Jajca na miękko. Jajca na twardo.
No zarówno na miękko, no jak na twardo są spoko.
Jarmuż.
Nie polubimy się, jak lubisz jarmuż.
Baba ganusz.
Baba ganusz już szybciej.
Kalafior romanesco.
Nie jadłem, ale wygląda zbyt zdrowo.
Szparagi.
Szparagi są spoko.
Ogórek.
Ogóreczek zajebisty.
Groszek.
Średniawa.
Portobello.
Lubię grzyba.
Oliwki.
Oliwki dokurwione.
Pire z bobu.
Bob to jedynie budowniczy.
Tysiąc wysp sos.
Proszę mnie nie zabić. Nie jestem fanem Tysiąca Wysp.
Tabasco i majonez.
Za to tabasco to oj tak.
Ananas.
Żółty ananas, słodki miód.
Mango.
Mango.
Banan.
Banan.
Mirabelki.
Oj, mirabelkę by ojebał też.
Jabłko.
Jabłko spoko.
Pyszna brzoskwinka.
Brzoskwinka dospermiona.
Ensalada mixta.
No wygląda jak salat mix mix, czyli tak.
Zielone curry.
Szczerze chyba moje ulubione curry.
Tikka masala.
Tu chyba wolę butter chicken.
Mutton madras.
Ostre kurwisko, ale smaczne.
Lawasz.
Taki sklepowy lawasz i sam lawasz? <clears throat> Nie.
Kebab shish.
Ja mam wrażenie, że te szyszki zawsze wyglądają, jakby były suche, dlatego średnio.
Chińskie zupy.
W sumie nawinąłbym makaron na uszy.
Onigiri z maślaną.
Onigiri zajebiste.
Polędwica dorsz.
Dorszik spoko.
Małże.
Nie. Nie małż, nie.
Pieczona ryba.
Mój taki pstrąg pieczony. Uff.
Surimi.
Śmieszne, słodkie, git w sałatce.
Miecznik.
Ryba męczennik, Boże, nie było jedzone.
Krewetki.
Pojebałbym krewetę.
Śledzie.
I śledzika również.
Tatar z łososia.
I tatara tym bardziej.
Szczupak.
Kurwa, szczupak mi się kojarzy z galaretą, ni chuja.
Futomaki.
Futomak dopierdolony.
Nigiri.
Nigiri również.
Lichi.
Lichi spoko.
Tataki maguro.
Nigdy nie jadłem, ale wygląda giga zajebiście.
Shiitake.
No shiitake taka średniawa.
Ryż.
Sam ryż też w sumie średniaczek.
Mleczko kokosowe.
Mleczko kokosowe dokurwione.
Pomidora.
Pomidorki spoko.
Jajecznice.
Jajuwa dopierdolona.
Tatara.
Dospermiony.
Kolendra.
No w sumie lubię mydło.